Pan poseł Krzysztof Paszyk, P S L Trzecia Droga. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, panie, panowie posłowie, panie ministrze. Zacznę od nawiązania do słów przedmówcy. No, panie pośle, no, mówienie, że COVID jest winien temu bałaganowi, który dzisiaj mamy w polskich sądach, w polskim wymiarze sprawiedliwości, no to jest tu wyciąganie pomocnej ręki politycznej PiSowi, bo przecież nie, nie COVID zrujnował, zrujnował sytuację w polskim sądownictwie, tylko osiem lat rządów PiSu i osobiście ministra Ziobry, który wprowadza, wprowadził Polaków w błąd, obiecując, że teraz niczym szeryf naprawi sytuację, że będzie reformował wymiar sprawiedliwości. No i reformował, tylko to w wyniku tych reform, panie pośle, a nie, a nie kowida, mamy taką ruinę, jaką mamy. Właściwie jakiej by się kategorii spraw nie przyglądać w polskich sądach, z którymi mierzą się Polacy, to wszystko jest dwa, trzy razy czasami dłużej, jest drożej. Ta dostępność do pomocy prawnej jest po tych ośmiu latach gorsza. Nic nie, po, nie pomógł pan minister Ziobro tym, który wprowadził błąd. Ja, panie pośle Wipler, polecam panu kontakt z panem Markiem Kubalą, przedsiębiorcą ze Śląska, który stanął na czele ruchu pokrzywdzonych przez wymiar sprawiedliwości. Zaufał PiSowi, zaufał ministrowi Ziobro w tą wizję naprawy sądownictwa, przywrócenia obywatelom wymiaru sprawiedliwości. Ma dzisiaj bardzo jasne, sprecyzowane stanowisko i mówi w imieniu tysięcy podobnych jak on, że został oszukany, oszukano go. Tylko po to, żeby głosy wyborcze zebrać, dał się, tak jak wielu, wprowadzić w błąd, ale już się nie da. Dzisiaj potrzeba, potrzeba naprawienia na początek. Więc też dzisiaj niech Konfederacja nie snuje jakiejś swojej autorskiej wizji, bo na bałaganie, na zgliszczach nie da się zbudować prawidłowo funkcjonującego wymiaru sprawiedliwości. Ta ustawa, za którą bardzo dziękuję resortowi sprawiedliwości i panu ministrowi Bodnarowi, to jest pierwszy krok. To jest pierwszy krok, aby uniknąć nieszczęść dzisiaj, które czyhają na Polaków w wyniku zdemolowania niezwykle ważnej konstytucyjnej instytucji, jaką jest Krajowa Rada Sądownictwa, która przez te lata działania w nieprawnej formule powołała w sposób wadliwy wiele, wielu, wielu sędziów. Ci sędziowie dzisiaj od sądów rejonowych po Naczelny Sąd Administracyjny wydają werdykty. Ja nic do tych państwa nie mam, nie mam nic do ich kompetencji. Natomiast no, oni i my jesteśmy świadomi tego, że jeśli w procesie podejmowania oceny przez sąd legalność jest podstawową cechą, którą, która musi znamionować wydanie ten werdykt, tego werdyktu. Jeśli powołany sędzia, jego powołanie, jego nominacja sędziowska jest dotknięta wadą prawną, niestety to orzeczenie nie ma waloru pewnego, nie ma gwarancji stabilności w obrocie prawnym. I pan poseł Wipler i dobrze również przedstawiciele PiSu o tym wiedzą, jakie są już i jakie będą konsekwencje. Mówiłem o tym przy poprzednim czytaniu. No, na przykład rozstrzygnięcie N S A z udziałem sędziego wadliwie powołanego, no to jest narażenie Skarbu Państwa na miliony odpowiedzialności. Ale to jeszcze to są tylko pieniądze, natomiast w grę wchodzą również ludzkie losy. Sprawy związane z, ze spadkami, sprawy związane z rozwodami, prawo rodzinne, kwestie związane z werdyktami, które przedsiębiorcy pozysku-, uzyskują. No to jest czasami być albo nie być takiej działalności gospodarczej. Więc to są bardzo poważne rzeczy. Dzisiaj bez naprawienia tego, co zostało zrujnowane, nie możemy mówić o kolejnych, o kolejnych przedsięwzięciach, o kolejnych inicjatywach, które będą przywracały i służyły Polakom. Wymiar sprawiedliwości też akurat reprezentuje Polskie Stronnictwo Ludowe, które jasno od lat o tym, o tym mówi. Wymiar sprawiedliwości musi służyć, jest powołany po to, aby służyć Polkom i Polakom, aby służyć obywatelom w sprawnym dochodzeniu do sprawiedliwości, w sprawnym rozstrzyganiu sporów, które, z którymi idą do, do, do sądów. Dzisiaj tak nie jest. Dzisiaj tak nie jest, ale to jeszcze raz wrócę, bo mnie to nieco wstrząsnęło, co, co powiedział pan poseł Wipler, że to przez COVID. No nie, niestety nie. Niestety nie przez COVID, przez rządy ośmiu lat rządów PiSu ta sytuacja ma dzisiaj miejsce i podobnie jak pan, tu się akurat zgadzamy co do tego, że skutki, skutki tego są opłakane, skutki tego są niepożądane i chcemy je wyeliminować, ale to pierwszy krok właśnie, w, jeśli chodzi o uporządkowanie K R S-u i, i, i powołań sędziowskich, to jest dzisiaj podstawa, to jest pierwszy krok, który musimy zrobić i Klub Parlamentarny Polskie Stronnictwo Ludowe Trzecia Droga, który reprezentuje, jest za jak najszybszym procedowaniem tej, tej ustawy, aby właśnie przerwać to pasmo nieszczęść, które grozi, grozi Polkom i Polakom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan.